Dzień dobry, witam serdecznie. Zaczynamy już kolejny webinar z serii Jesteś z Poznania, chodź podzikuj z nami. Będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, jak aktywność fizyczna dzieci na dworze może wpływać na stan ich zdrowia i na stopień ich odporności. Nasze spotkanie jest realizowane w ramach małego grantu, który uzyskaliśmy dzięki sfinansowaniu tego ze środków budżetowych miasta Poznania. Nasze działania zaczęliśmy w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu realizowaliśmy to w ramach Poznańskich Dni Rodziny w Domu. No i mieliśmy już trzy webinary. Pierwszy webinar był o tym, w jaki sposób można naturalnie wspomagać i wspierać rozwój dzieci. Drugi webinar był o tym, w jaki sposób możemy z dziećmi spędzać czas w lesie. A trzeci webinar był to webinar o tym, jak możemy przygotować się do mikrowyprawy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o troszeczkę szerszym temacie, temacie bardziej takim ogólnym, temacie, który każdy z rodziców może zastosować w swoim codziennym życiu <laughs> i w swoim codziennym dniu, mieć to wpisane w kalendarz i, i w zasadzie realizować to niezależnie od innych okoliczności. Co więcej, te aktywności fizyczne na dworze, one są bezpłatne, tak? W przeciwieństwie do, do leków, różnego rodzaju suplementów i innych rzeczy, które są związane wprost z naszymi wyborami. No i wiadomo, jeśli jesteśmy rodzicami małych dzieci, takich dzieci, które albo chodzą do żłobka, albo zaraz pójdą do przedszkola, albo już do tego przedszkola chodzą, to tak naprawdę to jest główny temat naszych rozważań. Co robić, żeby dziecko nie chorowało? No i dzisiaj opowiem o tych komponentach, które są istotne z punktu widzenia tego, żeby właśnie nasze dzieci chorowały niekoniecznie wcale, ale żeby one chorowały w jak najłagodniejszym stopniu i nie na jakieś bardzo poważne choroby.